Ta prezydencja była przełomowa. Przede wszystkim zrealizowaliśmy wszystkie cele, które zakładaliśmy w obszarze bezpieczeństwa, bo mamy nową strategię Gotowość 2030, gdzie zostały wyeksponowane najważniejsze nasze priorytety. Przede wszystkim Tarcza Wschód uznana za kluczowy projekt obrony europejskiej, co również wiąże się z zapewnieniem źródeł finansowania. Po drugie, konkret, jakim jest instrument SAFE, 150 miliardów euro bardzo dobrze przygotowanych, a przede wszystkim korzystnych z punktu widzenia naszych interesów pożyczek, umożliwiająca finansowanie już projektów trwających, ale również przyszłe zakupy, które możemy realizować w oparciu o nasze polskie firmy zbrojeniowe, ale również współpracę z firmami europejskimi. I po trzecie, ustawienie Unii Europejskiej w kierunku działań na rzecz uproszczeń, deregulacji, po to, żeby te środki, które zostaną uwolnione, to również pożyczki gwarantowane przez Unię Europejską, mogły być spożytkowane bardzo szybko. Polska kojarzy się przede wszystkim z bezpieczeństwem, z nadaniem nowego kierunku pracom Unii Europejskiej, ale to wszystko, co robimy, jest de facto wzmacnianiem europejskiego filaru NATO. Przekonaliśmy naszych partnerów, że tak naprawdę ta nasza obrona zaczyna się na wschodniej granicy Polski, więc Tarcza Wschód stała się kluczowym, flagowym projektem. Podobnie jak Bałtycka Linia Obrony. To daje konkretne rozwiązania, konkretne zobowiązania, ale przede wszystkim źródła finansowania, które są w tej chwili dostępne.